Masakra. O kurde, co za gówno mam. Bena mam, nie lubię tej broni, nie? To wymyślił, żeby magazynek był na górze, nie? Na pewno ich nie widzieli, jak tu lądowali, nie? Kurwa. Jeśli w ogóle oni tym lądowali, ale chyba tak. A raczej mało prawdopodobne. Mhm. Dobra, dawaj mi tego. I co teraz mam robić? Mam ich tu rozpierdzielać? Mhm. To nie będzie tak łatwo chyba. Mhm. No dobra, rzeczywiście oni tu wylądowali, nie? I za dużo was tam jest? Dobra, nasz już padł. Kurde, ile was tam jest? I co, wy tak będziecie co chwilę się tam respić? A nie. Chyba tak. Bo trochę bez sensu. Kurczę, czemu tą gównianą broń mam? Nie chcę jej. O, chcę to. To nasz, nasi. Dobra, coś tu mamy w ogóle? Wam powiem, że tak, snajperka to by się przydała chętnie. Dobra, broń jest. Dobra, tylko żebym nie dostał w pysk. Dobra, kogoś tam widzę? Nie bardzo. Dobra, chyba lepiej będzie jak tu wejdę. No pokaż się. Dobra, nasi sobie dają radę. No cio, o, Stena nie chcę. Nie lubię Stena. Nienawidzę w grze Stena. To jakoś kijowa broń. Oj. A my mamy tu baziukę, czy nie? No nie mamy baziuki.
O, trzeba ogarnąć bazukę chyba. Tylko gdzie i skąd? To jest dobre pytanie. Aha, nie mogę tam przejść. Niewidzialna ściana, co? Dobra, co ja mam z nim zrobić? To zajebiście. Nie no, granatem nie. No dobra, no to teraz co ja mam tu robić? Każdy normalny by przeszedł tędy, ale no cóż, gra jest nienormalna. Dajcie mi jakąś bazukę albo coś. Aha, mam iść tam. Dobra, idę.
Sergeant, go back across. Get to their flak gun and turn it on that tank. Find Private Mills and take him with you. Get him to free up the bloody thing.
Milsa. Co, Dobra, ktoś jeszcze tu wyjdzie? Czemu mam na drugą stronę teraz iść? Ja pierdzielę, co za porąbana gra. Przecież na odległość mógł mi powiedzieć, co mam zrobić. Człowieku. Dobra, potrzebuję broni. Potrzebuję ammo. No wam powiem, że tak kolorowo jakoś nie jest.
Panzer, take cover! Sergeant, go back across. Get to their flak gun and turn it on that tank. Find Private Mills and take him with you. Get him to free up the bloody thing.
No dobra, a nie lepiej było po prostu krzyknąć, żeby zrobić coś z czołgiem? Dobra, nie ma ich. Dobra, zapiszmy, żeby się nie cofać jak debil jakiś.
Dobrze. Udało się. Dobra, walić go. Użyj F. Millsa. A gdzie jest kurwa Mills?
No problem. I'll get it working. Follow me.
A co chcesz naprawiać? No kurde, i znowu będę musiał... Gdzie jest doktor Mills? Dobra, może zapiszmy tu, co? Saper. Dobra, gdzie ty poszłeś? Co ja mam z nim tam iść? To są jakieś kurwa jaja. Naprawdę, serio. A nie szło to inaczej tam przejść? Dobra, bo on mnie nie trafia, o dziwo. To trochę bez sensu to jest, uważam. Mhm. Taki kawał mam iść.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
O serio. O serio. Jakie smoki by się przydały albo coś. Czy coś takiego tu jest? Chyba czegoś takiego tu nie ma. Dobra, trzeba zapisać. Zapisz, zapisz. Okej. Ej, to jest porąbane, nie? Naprawdę, to jest chore. To jest porąbane. A, ten se kurwa stoi jak gdyby nic.
That ought to do it, Sarge. Try it now.
Dobra, i co, jak mam tym celować, kurwa? Dobra, jest, udało się. Aha, to nasi są. Kogoś tu jeszcze mamy? Dobra, udało się. Idziemy. Dobra, udało się. Czasami coś nie wchodzi, no ale cóż. Dobra, idziemy dalej. Czysto. Ja, udało się. Wojna. Udało się. Jest. Zajebiście. Francja. 6 czerwca.
Captain, we salvaged the area. Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several Panzerfausts, which are woefully inaccurate.
Thank God we still have that flak gun. We can use it to hold the bridge until our relief shows up.
O, już lecą? Już bombardują? O kurwa. Ja miałem się schować, ale się nie schowałem.
Captain, we salvaged the area.
A gdzie mam się schować?
Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several Panzerfausts, which are woefully inaccurate.
Thank God we still have that flak gun.
Dobra, może daj mi tego Panzerfausta. No, super.
Captain, we salvaged the area. Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several Panzerfausts, which are woefully inaccurate.
Dobra, dawaj mi to. Tylko gdzie ja mam się schować?
Flak gun. We can use it to hold the bridge until our relief shows up.
Dostanę w pysk? Czy nie? No rzeczywiście. To gdzie mam się schować? Żeby mnie nie dopadli.
Captain, we salvaged the area. Apart from some medical supplies, all we found were a couple of rifles and several Panzerfausts, which are woefully inaccurate.
Thank God we still have that flak gun. We can use it to hold the bridge until our relief shows up.
A może... Dobra, to czuję się bezpieczny. To tu w nas ładuje.
Dobra, udało się. Idziemy. Dobra, wolę STG chyba. No i co, nie bombardują? To wróg jest chyba, nie? A nie, zniszczony czołg. Dobra, ale co ja mam robić? Aha. No ale snajperka by się przydała. Ej, no gdzie oni są? Co ja mam iść tam? Dobra, ja muszę ten most bronić. Ej, tu jest słaba widoczność, wam powiem. Nie powiem, ale snajperka by się przydała. Ej, no ja ich tam nie widzę. Kurwa. Dobra, chyba tu jest... Ej, wam powiem, że muszę dobrą pozycję mieć, bo mam słabą pozycję. Dobra, ile ich tu będzie?
20! Ej, kurna, wam powiem, że to troszeczkę jest trudne. O! Tu jest dobra pozycja. Ej, no ile was tam jest? Dobra, oni tędy przyjdą? W sumie bym mógł tamtędy przejść w sumie. A nie, nie mogę. W sumie. Dobra, może wiecie co? Może zapiszę, bo lepiej zapisać. Dobra, widzę, że tu niezła sieka się robi. No w sumie dobra pozycja, nie?
Back to the bridge!
Wracać na most. A czemu?
Cross the bridge! Sergeant Evans, get back to the machine gun!
Dobra, jestem. Dobra, to będzie bezpieczniej. Tylko żeby nie dostał, bo będzie lipa. Jak dostanę, to będzie lipa. A gdzie jest działko? O, tu zamontowali je. A ja tu nic nie widzę. Ej, ale to jest przejebany ten ogień. Tu nic nie widać.
Kurde, gówno widać. Nie lubię takich broni. Naprawdę nienawidzę takich broni, nie? Oczojebne są. Nie wiem, kto to wymyślił. Czy ktoś to testował? Posiłki? A ktoś inny nie może za to się wziąć? A czym? Panzerfaust. Dobra, ja mam tu Panzerfausta. Ale mu przykurwię, nie? Dobra, gdzie on jest? Dostał? Dostał. Dobra, ktoś jeszcze? Kogoś tu mamy? Dobra, trzeba stąd wyjść. Ewidentnie.
Across the canal!
O kurna. To nieźle szturmują, widzę.
Evans, destroy that tank to the south!
Już, już. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Oj, nie trafiłem. Dobra, trafiłem. Dawaj to Leaflade'a. Dobra, tu czuję się bezpieczny.
Across the canal! Take it out!
Snajperka by się przydała. Definitywnie teraz by snajperka tu się przydała, nie? Naprawdę.